Profesor Jan Potempa otrzymał nagrodę Fundacji za scharakteryzowanie nowej rodziny proteinaz bakteryjnych oraz wykazanie ich roli w rozwoju chorób przyzębia. Urodził się w Tarnowie. Studia biologiczne ukończył na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie obronił doktorat i gdzie również uzyskał habilitację. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku współpracuje z ośrodkami naukowymi w Stanach Zjednoczonych, Uniwersytecie Stanowym Georgii i Louisville. Jest członkiem redakcyjnym Journal of Innate Immunology, Biological Chemistry, Current Protein and Peptide Science i kilku innych periodyków naukowych. Kilkunastoletnie badania profesora przyniosły przełom w rozumieniu patologicznej roli bakterii Porphyromonas gingivalis w chorobach przyzębia. Obecnie prowadzi badania mające na celu poznanie związków między parodontozą a reumatoidalnym zapaleniem stawów, miażdżycą i zachłystowym zapaleniem płuc.
Czasy liceum są chyba najbardziej mile wspominane przeze mnie czasy. Nie byłem spokojnym uczniem, szczerze mówiąc. Lubiłem łapać ryby, wyjeżdżałem praktycznie odkąd było ciepło na polu. Ja spędzałem dnie nad Dunajcem zamiast w klasie. Ale mimo wszystko z biologią nie miałem nigdy problemu. Z biologii miałem zawsze piątkę. Z innymi przedmiotami to różnie bywało. Raz nawet była dwuja z rosyjskiego. Parodontoza jest taką ważną chorobą, yy, którą od lat w tym laboratorium badamy. No i właśnie tu przebiega proces yy, obrabiania tkanki z eksperymentalnej parodontozy. Parodontoza, każdy wie, co to jest. To jest choroba zębów, zęby mogą wypaść, ale przy tym wypadaniu zębów pomaga bakteria, która się nazywa Porphyromonas gingivalis. Ta bakteria nie ma polskiego, polskiej nazwy niestety, skomplikowana łacińska nazwa i ta bakteria produkuje enzymy, które oszukują układ immunologiczny. Do tego stopnia, że układ immunologiczny zamiast bronić się przed bakteriami, usuwać bakterie, niszczy własne tkanki. Gingipainy są bardzo ważnymi czynnikami wirulencji bakterii. To znaczy, to są takie związki, takie enzymy czy, czy cząstki białka, które powodują to, że układ immunologiczny zamiast eliminować Porphyromonas gingivalis, atakuje nasz organizm, powodując wypadanie zębów. Zrobienie inhibitorów do gingipain może pomóc w opracowaniu leczenia tej choroby, z tego względu, że bakteria pozbawiona swojego głównego oręża, jakim są te gingipainy, powinna być podatna na zabijanie przez komórki układu immunologicznego.
Moim zdaniem jest wielkim entuzjastą nauki, także to zwróciło moją uwagę w trakcie studiów i zdecydowałam się robić doktorat właśnie w zakładzie, w którym pracował pan profesor Potempa. Nasza współpraca, tak jak powiedziałam, datuje się od kilkunastu lat, jest bardzo owocna. Udało nam się opublikować no, w tej chwili już chyba kilkanaście publikacji z dziedziny roli proteinaz.
Podkreślić należy jedną rzecz w współpracy z panem profesorem, że absolutnie wspiera kreatywność i samodzielność. To znaczy, że mm, zawsze w każdej sytuacji zachęca do, do próbowania własnych rzeczy, rozwijania badań, podejmowania nowych wyzwań, nowych, nowych tematów badawczych.
Mam wspaniały młody zespół w Krakowie. Młodych ludzi, zapalonych, którzy są chętni do pracy, otwarci. I ich to bawi. Po prostu, żeby być dobrym naukowcem, trzeba być pasjonatem. Nagrodę fundacji dostałem za odkrycie i charakterystykę gingipain jako cel, potencjalny cel działania leków przeciw paradontozie. Ale w sumie najbardziej cenię jako odkrycie wykazanie, że serpiny, to są takie specyficzne białka hamujące enzymy proteolityczne, mogą wykorzystywać tą samą pętlę w różnych miejscach do hamowania różnych enzymów proteolitycznych. Trójka dzieci, najstarsza córka jest w Londynie, średni syn wstąpił w moje ślady, jest też doktorem neurobiologii, pracuje w Kopenhadze, a najmłodsze dziecię zostało biznesmenem w Stanach Zjednoczonych, tylko że jest na południu Stanów Zjednoczonych. Widujemy się rzadko.